Cześć ciekawscy! Słyszeliście już radosne nowiny? Macaulay Culkin, niezmiennie uwielbiany przez miliony widzów na całym świecie za rolę w filmie Kevin sam w domu, został ojcem. I choć dla niektórych wiadomość ta była szokiem, prawda jest taka, że aktor wcale nie ukrywał, że wraz z ukochaną Brendą Song próbują założyć rodzinę. I tak 12 kwietnia ogłoszono, że na świat przyszedł ich syn. Podczas gdy Macaulay nareszcie jest szczęśliwy, wielu fanów zastanawia się, biorąc pod uwagę jego trudne dzieciństwo i problemy z przeszłości, jaki będzie jako ojciec. Pamiętacie, co przeszedł uśmiechnięty na ekranie chłopak? Jak wiele złego go spotkało? Jakim ojcem był Kit Culkin? Dlaczego ludzie kwestionowali przyjaźń młodego aktora z Michaelem Jacksonem? I co szczególnego jest w imieniu, które świeżo upieczeni rodzice wybrali dla swojego synka? Zostańcie z nami do samego końca, bo mamy wiele ciekawych informacji, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału. Macaulay został postawiony w centrum uwagi, gdy był małym dzieckiem i nie jest niczym nowym, że zanim stał się międzynarodową dziecięcą gwiazdą, jego rodzice zmagali się z wieloma problemami. Przez kilka lat cała rodzina mieszkała w kamienicy stojącej zaraz obok kolei w Nowym Jorku. Lata później jego brat Kiran opisał mieszkanie jako ledwie nadające się dla pary, jednak to właśnie tam ich ojciec Kit i matka Patricia wychowywali 7 dzieci. Kobieta pracowała jako telefonistka, a mężczyzna, który sam był kiedyś aspirującym aktorem, między pracą w kościele katolickim marzył o rozsławieniu swoich dzieci. I jak wiecie, udało mu się to osiągnąć, gdy kilkuletni Macaulay okazał się być utalentowanym aktorem i dzieckiem, które pokochali widzowie na całym świecie. Jednak musicie wiedzieć, że zanim to się stało, to właściwie liczebność ich rodziny pomogła Culkinom stanąć u progu aktorskiego świata. Przyjaciele Kita i Patrici prowadzili mały teatr, a kiedy potrzebowali dziecka do przedstawienia, zwracali się właśnie do nich. Macaulay całkiem poważnie karierę aktorską rozpoczął w wieku 4 lat od występu w widowisku Bach Babies w Filharmonii Nowojorskiej. Jednak do czasu, kiedy zdobył swoją pierwszą pracę na planie filmowym, sytuacja rodziny była raczej trudna. Billy Hopkins, będący dyrektorem castingu, który zapewnił przyszłej dziecięcej gwieździe pierwszą rolę, wyznał, że rodzina była tak biedna, że musiał używać własnych pieniędzy, aby upewnić się, że wówczas 5-letni Macaulay będzie w stanie dotrzeć na próby i z nich wrócić. Dodał również, że chłopak czołgał się pod trybunami w teatrze w poszukiwaniu drobnych, które wypadały z kieszeni wcześniej siedzących tam ludzi. Wraz z pojawieniem się słodkiego i bystrego kilkulatka w kolejnych produkcjach takich jak Pogrzeb Wikinga czy Wujaszek Buck, na konto rodziców zaczęło napływać coraz więcej pieniędzy. Niedługo później Macaulay został obsadzony w kultowym dziś filmie Kevin sam w domu, a garza 100 tysięcy dolarów, jaką zarobił, uratowała rodzinę, która była na skraju bankructwa. Nie musimy wam chyba przypominać, jak wielki sukces odniosła produkcja opowiadająca o przygodach Kevina McCallistera. Od 30 lat film figuruje w czołówce uwielbianych, a emitowany w telewizji niezmiennie przyciąga miliony widzów i stał się wręcz nieśmiertelny. Ogromny sukces przełożył się również na rekordowe finanse. Kevin sam w domu był najbardziej dochodową komedią wszechczasów aż do 2011 roku, gdy wówczas Kac Vegas w Bangkoku pozbawił go tego tytułu. Jednak sam fakt, że pomimo powstawania niemożliwej do zliczenia ilości produkcji, przez ponad 20 lat tytuł należał do Kevina, jest naprawdę imponujący.
Już zaraz po premierze mały Macaulay stał się wielką gwiazdą. Początkiem lat 90. wygrał kilka nagród filmowych i otrzymał nawet nominację do Złotego Globu w kategorii najlepszy aktor w musicalu lub komedii. To z kolei sprawiło, że jego ojciec Kit stał się bardzo wpływowym człowiekiem w Hollywood, ponieważ każdy twórca chciał jego syna w swojej produkcji. Nie będziemy tutaj więcej mówić o samym filmie, ponieważ na naszym kanale znajdziecie specjalny odcinek, który już teraz Wam polecamy. Znajdziecie tam mnóstwo faktów i ciekawostek. Czy wiecie wszystko o kultowym Kevinie? Sprawdźcie później, ale jeszcze zostańcie z nami i posłuchajcie dalej. W 1991 roku Macaulay stał się najmłodszym aktorem, który kiedykolwiek zarobił $1 milion za jedną rolę. Taką garzę zgarnął dzięki produkcji Moja dziewczyna. Rok później na ekranach pojawił się Kevin sam w Nowym Jorku, a za drugą część przygód sprytnego dzieciaka zarobił 4,5 miliona dolarów. W 1993 roku magazyn Premiere nazwał głowę rodziny Culkinów 48. najpotężniejszą osobą w branży. Tutaj warto przypomnieć, że to nie tylko Macaulay został dziecięcym aktorem, ponieważ całe jego rodzeństwo pojawiało się w różnych produkcjach. Aktualnie jednak tylko gwiazdor Kevina oraz jego dwaj bracia, Rory i Kieran, są nadal aktywni w branży. Wróćmy jeszcze na moment do przeszłości. Szybko wraz z sukcesem pojawiły się problemy, a ojciec Macaulay'a zaczął robić sobie wrogów. Zarówno on, jak i Patricia zrezygnowali z pracy, aby zajmować się karierą swoich dzieci jako ich menadżerowie. Nie musiało minąć dużo czasu, by ojciec zaczął stawiać żądania. Według E! Online powstrzymywał Macaulay'a przed promowaniem filmu Moja dziewczyna. Zażądał też, aby towarzysząca na ekranie młodemu aktorowi w The Nutcracker, czyli dziadku do orzechów Jessica Lynn Cohen, nie dzieliła najlepszych momentów jego syna. Kit próbował wykorzystywać swoją moc, aby mieć kontrolę nad filmami, w których występował Macaulay, a przy okazji promować inne swoje dzieci. Między innymi robił problemy i nie zatwierdził ani jednego kandydata do reżyserii filmu Richie Milioner i wymusił także, aby jego najsłynniejsze dziecko oraz siostra Quinn dostali rolę w filmie Synalek, mimo że reżyser nie był chętny obsadzać żadnego z nich. Ale to nie były jedyne problemy. W końcu zaczął popełniać sporo błędów podczas filmów, które wybierał dla swojego złotego dziecka, a twórcy zaczęli zwracać się przeciwko niemu. Inni przedstawiciele branży szybko zaczęli też debatować, czy Kit rzeczywiście robił to wszystko, aby opiekować się swoim synem, czy też w jakiś sposób mścił się za to, że jego własna kariera nigdy nie rozwinęła się tak, jak tego pragnął. Młody Macaulay szybko zmęczył się stylem życia, jakie narzucili mu rodzice. W ciągu 7 lat musiał zagrać w ponad 15 filmach i praktycznie w każdym akcja toczyła się wokół jego głównego bohatera. W rozmowie z The New York Times wyznał nawet, że na planie Synalka rozmawiał z ojcem, prosząc o zwolnienie tego szalonego tempa. Mówił tacie, że jest zmęczony i chce skupić się bardziej na szkole. Jednak jego słowa nie miały znaczenia dla Kita i nic nie zmieniły. Chłopak szybko zdał sobie sprawę, że nic nie może zrobić, aby to się skończyło. Aktor podkreślił, że bez względu na wszystko, co osiągał i jakie pieniądze zarabiał, ojciec zawsze czuł potrzebę dania mu nauczki, zawsze gdy tylko zrobił coś niestosownego. Zmuszał chłopaka do spania na kanapie tylko dlatego, że mógł.
Mówiąc o tym, Macaulay stwierdził, że ojciec robił tak, ponieważ, cytujemy, żebyś wiedział, kto tu rządzi, żebyś wiedział, że jeśli on nie chce, żebyś spał w łóżku, to nie będziesz spał w łóżku. Jednak dopiero lata później, w 2018, gdy dorosły już aktor pojawił się w jednym z podcastów, ujawnił, że życie z ojcem nie było idealne nawet przed sławą. Twierdził, że Kit znęcał się nad nim zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Wyjawił również, że jego zdaniem cała ta niechęć, którą przejawiał względem niego ojciec, wynikała z tego, że był zazdrosny o sukces, jaki Macaulay osiągnął. Aktor wyznał, że wszystko, co Kit próbował usilnie zrobić w swoim życiu, jemu udało się osiągnąć, zanim skończył 10 lat. W 1994 roku, kiedy Richie Milioner miał swoją premierę, 14-letni Macaulay miał już dość sławy. W tym czasie nadeszła jego droga ucieczki od rygorystycznego i zmuszającego do pracy nad kolejnymi filmami ojca. Jego rodzina zaczęła się rozpadać, rodzice rozstali się, a Patricia rozpoczęła walkę o opiekę nad dziećmi. To właśnie wtedy Macaullayowi udało się odejść z branży. Powiedział wówczas ojcu, że ma nadzieję, że cieszy się wszystkimi pieniędzmi, które na nim zarobił, bo więcej ich nie będzie. Jak się później okazało, dopiero gdy jego rodzice rozpoczęli sądową wojnę o dzieci i majątek, młody Macaulay zdał sobie sprawę, ile faktycznie pieniędzy przyniosły jego role. Aktor wyjaśnił, że ojciec w dzieciństwie chował przed nim gazety, żeby nie czytał o swoich sukcesach i nie wiedział, jakie kwoty za jego pracę liczą Kit i Patricia. Doszedł do wniosku, że w tamtym czasie miało to sens, bo nie przechwalał się wśród przyjaciół, jaką ma fortunę. Dodał jednak, że kiedy w wieku 16 lat zrozumiał, że jest wart około 50 milionów dolarów, musiał wyzwolić się zarówno od ojca, jak i od matki. Macaulay wyjaśnił swoją decyzję, mówiąc, że zdał sobie sprawę z fortuny, jaką zarobił. W tym czasie widział również, jak jego matka zajmująca się dziećmi nie była w stanie zapłacić czynszu, ponieważ traciła wszystkie swoje pieniądze na prawników podczas zaciętej i żmudnej walki z Kitem o opiekę. Doszło do tego, że groziła im eksmisja. Macaulay wiedział, że musi to zatrzymać, a jedynym sposobem na uzyskanie dostępu do pieniędzy, które zarobił swoją ciężką pracą, było zupełne pozbawienie ojca kontroli nad kontem bankowym. Był już na tyle duży, że mógł to zrobić. Aby zakończyć ten bałagan oraz wykorzystywanie jego mocno uszczuplonego już majątku, imienia i nazwiska, matkę również pozbawił możliwości zarządzania swoim kontem. Macaulay odciął się od rodziców i przestał utrzymywać z nimi kontakty, a o ojcu mówił wprost, że jest potworem. Zniszczony przez rodzinę i branżę radził sobie różnie. Zmagał się z depresją i uzależnieniami. Na wiele lat zniknął również z planów filmowych. Na szczęście od kilku lat aktor jest w świetnej formie i wygląda na to, że w końcu jest szczęśliwy i zostawił demony przeszłości za sobą. I co najważniejsze, dziś sam stworzył własną rodzinę. Jeśli chodzi o wyobrażanie sobie, jaki może być jako ojciec, można założyć, że przechodząc przez to, co spotkało go w dzieciństwie, będzie doskonale wiedział, jakich błędów nie popełniać. I zapewne będzie chciał utrzymywać dziecko z dala od show biznesu, a już na pewno nigdy go nie wykorzysta. Warto również zauważyć, że będąc dziecięcą gwiazdą, Culkin zmagał się z trudnymi czasami, które, jak już wspomnieliśmy, obejmowały m.in. posiadanie nielegalnych substancji. Wiedząc doskonale, jak przemysł może zniszczyć dziecko, są szanse, że jeśli jego syn w przyszłości będzie chciał pójść w ślady taty oraz mamy i zostać aktorem, będzie miał rodziców, którzy będą go chronić i o niego dbać.
Aktualnie majątek Culkina wynosi 18 milionów dolarów. Dodając do tego wartość netto 5 milionów dolarów jego partnerki, aktorki Brendy Song, ich trzyosobowa w tym momencie rodzina z pewnością jest ustawiona na całe życie. Niektórzy internauci zaczęli również spekulować, jakim tatą będzie Macaulay, biorąc pod uwagę to, że sam nie miał dobrego ojca. Ludzie zastanawiają się, czy przez ten fakt będzie potrafił okazać dziecku miłość, której sam nie zaznał. Tutaj również pojawia się poruszany przez niektórych temat, czyli jego nieprawdopodobnej wielkiej przyjaźni z samym królem popu. Przez lata relacja między Macaulayem i Michaelem Jacksonem podnosiła wiele brwi i wzbudzała kontrowersje, szczególnie ze względu na dużą różnicę wieku, jaka ich dzieliła. Jednak jak aktor wyznał kiedyś w jednym z wywiadów, znaleźli wspólny język i rozumieli się jak mało kto, ponieważ obydwaj zostali rzuceni przez rodziców do branży w bardzo młodym wieku, nie mając na to żadnego wpływu. To zresztą coś, do czego Michael wiele razy się odnosił, mówiąc także, że w tamtym momencie dziewięcioletni Macaulay, choć był gwiazdą, nie był w ogóle wprowadzany w życie przez sławnych ludzi, którzy wiedzieli, jak wygląda ten świat. W wielu wywiadach, jak w tym z 2020 dla magazynu Esquire, aktor bronił zmarłego w 2009 roku piosenkarza przed wszelkimi oskarżeniami o nadużycia względem dzieci. Podkreślał, że spędzał z Michaelem dużo czasu i ten nigdy mu nic nie zrobił. Zaznaczył też, że nie widział, aby Jackson zrobił coś niewłaściwego wobec kogokolwiek innego. Oskarżenia względem króla popu ciągnęły się wiele lat. Już w 2003 Culkin zeznawał podczas procesu o molestowanie Jacksona i nazwał te zarzuty absurdalnie niedorzecznymi i śmiesznymi. Byli tak dobrymi przyjaciółmi, że Jackson wybrał Macaulay'a na ojca chrzestnego swoich dzieci. Co więcej, niektórzy fani zauważyli, że skoro Macaulay'a i Michaela łączyła taka więź, gdy aktor był młody, muzyk mógł mieć na niego pozytywny wpływ. Zwłaszcza że dzieci Michaela zawsze podkreślają, jakim muzyk był wspaniałym tatą, wypowiadając się o nim z miłością i szacunkiem. Dlatego są tacy, którzy wierzą, że Culkin zapamiętał ojcowskie podejście, rady i troskę Michaela. A jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o dzieciach króla popu, polecamy Wam jeden z naszych odcinków. Choć niektórych zaskoczyła wieść o tym, że Macaulay został tatą, ci, którzy interesowali się jego osobą, dobrze wiedzieli, że on i jego dziewczyna starali się o dziecko. Brenda to 33-latka, która również zaczęła karierę bardzo wcześnie. Była gwiazdą seriali m.in. Nie ma to jak hotel i Nie ma to jak statek z braćmi Sprouse. Zagrała w wielu produkcjach, a jedna z najnowszych, z których możecie ją kojarzyć, to Sekretna Obsesja, którą znajdziecie na Netflixie. Para poznała się w 2017 roku na planie filmu Changeland i od tego czasu tworzą udany związek. 12 kwietnia ogłoszono, że przywitali na świecie swoje pierwsze dziecko, syna, Dakotę Song Culkin. Imię, które wybrali świeżo upieczeni rodzice, ma bardzo szczególne znaczenie. Jest bowiem hołdem dla siostry Macaulay'a, która zmarła w 2008 roku w wieku 29 lat, potrącona przez samochód. Magazyn Esquire opublikował krótkie oświadczenie Macaulay'a i Brendy na temat rodzicielstwa, którzy wyznali, że są bardzo szczęśliwi. Przedstawiciel pary ujawnił również, że dziecko urodziło się w poniedziałek 5 kwietnia w Los Angeles. Do czasu powstawania tego odcinka para nie zamieściła w sieci żadnych zdjęć chłopczyka, ani więcej informacji. Biorąc pod uwagę fakt, że do jakiegoś czasu próbowali założyć rodzinę, a mały Dakota jest wymarzonym malcem, można założyć, że otoczą syna wielką miłością i zapewnią mu wszystko, czego będzie potrzebować w życiu. I powiedzcie ciekawscy, czy zdawaliście sobie sprawę, że Brenda Song i Macaulay Culkin są parą? Wiedzieliście, że aktora spotkało tak wiele krzywdy w czasie dzieciństwa?
Myślicie, że jego doświadczenia sprawią, że będzie troskliwym ojcem? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału i pamiętajcie, że słyszymy się już jutro. Cześć!